Witajcie, zapraszam Was na kolejny ciekawy film. Dzisiaj zobaczycie takie niewielkie pudełeczko, ale zawartość iście epicka, ponieważ jest to najnowsza myszka od firmy SPC Gear, czyli Gem Plus. Wersja z bardziej zaawansowanym sensorem, nieco droższa, którą dzisiaj dokładnie dla Was przetestuję. Pamiętajcie, że aktualne ceny sprzętu macie w linkach w opisie filmu, a tymczasem bez przedłużania zapraszam Was do oglądania. Zaczynamy! No i dzisiaj recenzja myszki, na którą wiem, że wielu moich stałych widzów czekało, wielu z Was o to pytało, więc na Wasze życzenie myszka SPC Gear Gem Plus, czyli SPG 146, takie ma oznaczenie producenta. I mamy tutaj do czynienia z myszką dla bardziej wymagających graczy. Jeśli chodzi o zawartość zestawu, to mamy podstawowy opis. Software trzeba sobie ściągnąć ze strony SPC Gear, wchodząc w odpowiedni model myszki i tam szukając sekcji do pobrania. Tak więc instrukcję mamy. Mamy też w zestawie wymienne ślizgacze oraz naklejkę. Pudełeczko przypomina inne myszki od SPC, tak więc utrzymane jest to w tej samej tonacji. Waga według producenta to 67 gramów. Myszka bardzo lekka i mamy tutaj bardzo przyzwoity sensor, czyli Pixel PMW 3370. 19 000 dpi to jest maksymalna wartość. I mamy przełączniki pod przyciskami głównymi Kailh GM 8.0 o żywotności, uwaga, 80 milionów klików. To jest po prostu kosmiczna liczba. Przewód w specjalnym oplocie i dobrej jakości ślizgacze, więc takie podstawowe tutaj rzeczy mamy napisane. Wymiary myszki to 126 na 65 na 38 mm i przewód ma 1,80 m, czyli też takie standardowe informacje. I te wymiary czynią tutaj tą myszkę taką średnio dużą, raczej idącą w stronę większego rozmiaru, ale bywają też myszki tak większe, jak i mniejsze. No i od razu sprawdzimy też tą wagę. 67 podaje producent, a moja waga twierdzi, że 69, więc bardzo, bardzo zbliżona wartość. Można powiedzieć, że ta myszka jest typu ultralight, pomimo że nie ma jakichś tych wszystkich dziurek, tak standardowo tego typu myszki to mają. Tak wygląda wtyk USB. Mamy także miękki przewód w oplocie i właśnie taki pasek do spięcia nadmiaru. I przewód jest taki jak w myszkach typu ultralight, czyli taki bardzo, bardzo mięciutki, a jednocześnie wytrzymały. Tak więc układa się to bardzo dobrze. Od spodu widzimy dobrej jakości ślizgacze oraz sensor. No i mamy tutaj od spodu troszeczkę zmniejszoną masę poprzez takie liczne otwory. Dzięki temu ta myszka jest tak lekka. Przewód zakotwiczony jest bardzo dobrze, trzyma się to tutaj super. No i dzięki dobrej jakości ślizgaczom i niskiej masie ta myszka przemieszcza się Po podkładkach bardzo lekko. Tutaj zaznaczę, że te ślizgacze nie są foliowane, więc tutaj nie musicie się martwić, że jest jakaś folia i ten ślizg będzie taki. Tutaj akurat nie ma zabezpieczonego folią, więc można od razu tą myszkę wyjąć z pudełka praktycznie i korzystać. Od boku mamy takie chropowate tworzywo, które poprawia przyczepność. Od drugiej strony jest dokładnie to samo, tak więc spójrzcie sobie na bryłę tej myszki. Jest to myszka uniwersalna, nie mamy żadnego profilowania, natomiast przyciski główne są delikatnie wyprofilowane. Więc tutaj mamy taki chropowaty plastik z wzorkami, natomiast powierzchnia jest to dobrej jakości tworzywo, które ma taką jednolitą fakturę, nie jest ani jakieś chropowate, ani jakieś takie super śliskie. Mamy element LEDowy, czyli logo SPC Gear i tutaj jeszcze widać taki pasek. No i nie ma tutaj jakichś błyszczących plastików, co jest, myślę, że fajne. Mamy przyciski boczne, za chwilkę je wszystkie wyklikamy. Rolkę, która nie wystaje z myszki, jak widzicie, za dużo, ale kręci się z fajnym oporem. Jak myszką poruszamy na boki, to rolka się nie trzęsie, więc jest dobrze zamocowana, precyzyjna i działa też jako przycisk, przełącznik DPI i dwa główne przyciski. Teraz je sobie właśnie wyklikamy. I tak, myszka jest średnio wysoka, nieprofilowana, więc fajna do chwytu typu claw, jak i do klasycznego, czy do fingertipa nawet. I przyciski boczne bardzo solidnie klikają, bardzo fajna odpowiedź. Tak, zdecydowanie wiemy, że został przycisk naciśnięty, więc praca przycisków bocznych bardzo mi się podoba. Przycisk do DPI też klika intensywnie, czujemy, że został naciśnięty i dość twardy ten klik jest, tak samo tych bocznych. Rolka mogłaby troszeczkę bardziej wystawać, ponieważ ja osobiście tak lubię, jak ta rolka troszkę bardziej wystaje, ale jest ok. I delikatnie działa lekko jako przycisk, też takim dość twardym klikiem. No i sprawdźmy te przełączniki Kailh. Zdecydowany, twardy klik. No, dość głośny, nie da się ukryć, ale jednocześnie takim bardzo dobrym wyczuciem tego kliku. Powiem wam, że te przełączniki robią tutaj na mnie bardzo dobre wrażenie. Oczywiście jak ktoś nie przepada za takim twardym klikiem, to może to nie do końca być to, czego poszukuje. Natomiast trzeba tutaj docenić to, że te przełączniki działają właśnie tak bardzo intensywnie, z bardzo dobrym wyczuciem tego kliku. No i 80 milionów klików, no ta myszka za szybko raczej nie zostanie wyklikana, nawet gdybyśmy dużo grali. Jak myszkę włączymy, ożywają LEDy na rolce, na logo SPC i na tym tylnym pasku LEDowym. Od spodu też troszkę ten pasek właśnie widać, ale wszystkie efekty LEDów i software zobaczycie w drugiej części recenzji. Zrobimy też dokładne testy tej myszki. Na razie wiemy, że jakość wykonania naprawdę na wysokim poziomie, dobre ślizgacze i bardzo przyjemnie klikające wszystkie przyciski, łącznie z dość twardo klikającymi przyciskami głównymi.
ale które jednak zapewniają świetną odpowiedź tego właśnie przycisku. Jest to taki typ myszki, do którego bardzo łatwo się przyzwyczaić, ponieważ jest nieprofilowana, ale za to wygodna. Chwyt jest bardzo dobry poprzez te chropowate elementy. Więc powiem Wam, że generalnie jest lepiej niż się spodziewałem, bo nie myślałem, że po poprzednich myszkach SPC Gear, które były naprawdę udane, to że Gem Plus będzie w stanie mnie jakoś bardziej zaciekawić, zachwycić, ale jednak się udało. A co pokaże dalsza część recenzji, czyli testowa, oglądajcie dalej, a się dowiecie. No i przy okazji jeszcze mała zapowiedź, ponieważ będzie też u mnie testowana osobno podkładka SPC Gear Endorphy z materiału Cordura w rozmiarze XXL. Jest to rozmiar, który pojawił się w sprzedaży jakiś czas temu. Jest to podkładka wodoodporna wysokiej jakości. Jest to jeden z najlepszych materiałów, jeśli chodzi o podkładki miękkie. Tak więc test tej podkładki też będzie niedługo po teście myszki. Zobaczcie, jaka to jest duża podkładka, większa niż to moje coś, co tutaj mam. Tak więc naprawdę spora rzecz o powierzchni bardzo dobrej jakości, gdzie myszka może uzyskiwać naprawdę ogromną prędkość, no ale na osobne, dokładne testy tej podkładki sobie poczekajcie. Oczywiście myszki Gem Plus użyję w tych testach, natomiast to jest tak dla Was informacyjnie, żebyście wiedzieli, że SPC Gear poza myszkami, klawiaturami, słuchawkami ma też w ofercie bardzo ciekawe, dobrej jakości podkładki pod myszkę. No i myszka Gem Plus przed nami, rozpoczynamy testy. Na początek pokażę Wam software, który wygląda całkiem ok. Przede wszystkim mamy profile. Możemy sobie tutaj utworzyć, jak widzicie, wiele z nich. Zakładka Keys, gdzie po prostu możemy przypisywać wszystkim klawiszom różne funkcje. Jest tego bardzo dużo do wyboru. Następnie mamy zakładkę Performance, gdzie możemy ustawić aż 6 wartości DPI, 50 to jest najmniejsze, a testować będziemy na 800, 2000 i na maksymalnej 19 000. Mamy próbkowanie do 1000 Hz i standardowe opcje poprawiania precyzji wskaźnika, prędkość scrolla, prędkość double clicku, lift off distance do wyboru milimetr albo 2 i prędkość odpowiedzi przycisków standardowo ustawiona na 20 milisekund. Można sobie poeksperymentować. Minimum to jest 1 milisekunda, a maksimum to jest 100. Ostatnia zakładka to jest nagrywarka makr, a przed nią mamy konfigurację LEDów. Zaraz Wam pokażę te efekty, natomiast jak pobrać to oprogramowanie? Wchodzimy na stronę SPC Gear, wybieramy myszkę Gem Plus, szukamy ją sobie, zjeżdżamy sobie na dół i tutaj mamy software do pobrania, klikamy sobie i się pobiera. Przy okazji na stronie też tutaj widać, jak ta myszka wygląda w środku, jakby kogoś to interesowało, to już tutaj ma taką wizualizację. No jak dla mnie osobiście ta rolka mogłaby być trochę większa i bardziej wystająca. Przyzwyczaiłem się do niej po kilku dniach, natomiast lubię, jak ta rolka troszeczkę bardziej wystaje. Wielkość jest ok, bo ta rolka jest dość duża, no ale na coś trzeba pomarudzić. Natomiast te przełączniki, ten twardy klik, powiem Wam, że rewelacja. Rewelacja, jak się do tego przyzwyczai. Oczywiście klik jest sam w sobie troszeczkę głośniejszy niż w myszkach z miękkim klikiem, ale ta pewność przy wciśnięciu przycisku Jest po prostu niesamowita. Do tego żywotność 80 milionów klików, to będzie ciężko naprawdę tą myszkę wyklikać. Tak więc spójrzcie sobie teraz na efekty LEDów. Mamy kilka ustawień, LEDy wyłączone, wtedy nic się nie świeci, ani rolka, ani logo. Standard. Mamy tutaj moc świecenia i kolory w pętli albo kolor stały. Trzeba kliknąć Apply, natomiast działa to dość szybko. Tak więc te kolory się będą tak podmieniać po kolei, jak ustawiliśmy, albo zrobimy Fix Color, jeszcze raz Apply i mamy stały kolor, jaki sobie po prostu wybierzemy z tej palety. Dosłownie nawet nie mija pół sekundy i jest to zapisane, więc ok. Chociaż ja osobiście wolę, jak te zmiany zachodzą w locie, czyli po prostu bez klikania tego apply, ale ok, tutaj jest tak, nie jest źle. No i mamy też wersję breathing, czyli oddychające i też może być to albo stały kolor, albo taka pętla kolorów, gdzie możemy sobie te poszczególne kolory też tutaj skonfigurować. Jest ich 8 w sumie w tej pętli, ale możecie z tego zrobić dwa, bo po prostu możecie zrobić czerwone na 4 i niebieskie na 4, powiedzmy dwa takie kolory przykładowe. Następny efekt to gliding i wygląda on tak. W jedną stronę przenika i w drugą i potem się zmienia lub nie. Efekt raindrop wygląda tak, czyli też całkiem ciekawie. Efekt glisten. To jest coś takiego bardziej dynamiczne. Neon, czyli oddychanie, ale bez przygasania, czyli taka po prostu płynna przemiana kolorów. Jeden z moich ulubionych efektów ogólnie. I możemy tutaj wybrać tylko prędkość. O właśnie, w tej chwili mamy wyższą prędkość i te zmiany zachodzą dużo szybciej. Efekt wave, czyli takie typowe RGB. Bardzo ładny efekt moim zdaniem. Rolling back and forth to jest coś takiego. O, w tej chwili na dość wysokiej prędkości spowolnimy troszeczkę. O, myślę, że teraz lepiej. Czyli od lewej do prawej i wraca. No i mamy Glisten 2. To jest wtedy coś takiego. Dość dynamiczny efekt. Tak więc rolka świeci całkiem ładnie, logo SPC jest dość duże, a ten pasek mamy odtąd dotąd, czyli tak typowo na tyle myszki. Sprawdzamy interpolację 800, 2000 i nawet 19 tysięcy, nawet na 19 nie ma. Podkładka twarda, czyli inny typ powierzchni, powierzchnia plastikowa, dużo szybsza. To była 800, 2000 i 19 tysięcy. No nawet na takiej podkładce sobie ten sensor poradził dobrze. I test precyzji. Podkładka twarda, czyli ta szybsza. Zobaczcie, bardzo precyzyjny ruch, żadnych artefaktów, żadnych anomalii, żadnego angle snappingu. Rewelacyjnie. 2000, szybszy ruch, ale cały czas niesamowicie precyzyjny. I nawet się pokuszę o te 19 tysięcy. Zobaczcie, na twardej podkładce przy 19 tysiącach No, ten ruch nie jest do końca precyzyjny, ale to też może być spowodowane typem powierzchni, dlatego robię te testy, więc wracamy na podkładkę miękką i ponownie zaczynamy od 800, dużo mniejsza prędkość, ponieważ to jest już podkładka materiałowa, a nie plastikowa, czyli wolniejsza. Angle snapping nie występuje, precyzja bardzo wysoka. 2000 dpi, szybszy ruch, ale tutaj łatwy do kontrolowania na tym typie podkładki. I 19 tysięcy, jestem ciekaw, co z tego wyjdzie. No też jest spadek precyzji, pomimo że interpolacji nie ma. Nie tak duży co prawda jak na podkładce twardej, ale szybkie ruchy powodują większe anomalie, a wolniejsze takie pełne ruchy są bardziej ok. Natomiast mam wrażenie, że też momentami ten sensor troszkę przeskakuje przy tym najwyższym DPI. No i parametr Lift Off Distance mamy ustawiony na 1 mm. Sprawdźmy, czy faktycznie na jednej płytce już nie działa. No i tak, na jednej płycie nie działa, jak ustawimy na 2 mm. Apply zapisało i na 2 mm na jednej płycie działa. Jedna płyta ma 1,2 mm, czyli dwie płyty będą już miały 2,4 i nie powinno działać. No i tak też jest, nie działa. Czyli ta zmiana LOD sprawdza się jak najbardziej. Mamy albo milimetr, albo 2. I na podkładce twardej na dwóch płytach też ta myszka już nie działa przy tym wyższym parametrze LOD. Tak więc testy wyszły dla myszki bardzo pozytywnie, poza tym maksymalnym DPI 19 tysięcy, gdzie przy wyższych prędkościach następowały już spadki precyzji. Jak obniżyłem DPI do 7250, to zobaczcie, bardzo wysokie DPI już, a tych spadków precyzji praktycznie nie widać. Tak więc można tutaj grać także na wysokich DPI, chociaż niekoniecznie na tym 19 tysięcy. Sprawdzamy myszkę w Apex Legends, na początek 800, czyli takie DPI w sam raz dla mnie. Zobaczmy. Bardzo duża prędkość, bardzo duża precyzja sensora. Nie ma tutaj do czego się dosłownie przyczepić. Działa to wszystko w locie. Nie ma mowy o tym, że ten sensor po prostu coś błędnie zinterpretuje i przez to nie trafimy w cel, nawet odległy, nawet przy dużej prędkości. Tak więc jakość tego sensora jest po prostu powalająca, jest to tak precyzyjne, tak ta myszka sama w sobie dobrze leży w dłoni. Więc jak widzicie, bardzo precyzyjnie, bezproblemowo. Gdzie chcemy trafić, tam trafiamy. No dobra, co tu więcej gadać. Troszkę wyższe DPI, czyli 2000, już trochę nie moja bajka. Już wtedy minimalny ruch trzeba robić nadgarstkiem, żeby się przemieścić. Natomiast celowanie też nie sprawia naprawdę żadnego problemu. Zobaczcie.
No nie ma problemu. Jest po prostu świetnie. No i ten sensor też praktycznie nie ma prawa się gubić, czy robimy ruch na niższym DPI, taki dookoła. No tutaj nic się nie dzieje, bo ten ruch jest po prostu zbyt wolny, ale wystarczająco szybkie, żeby zrobić sobie taki zwrot za siebie. 2000 to już jest większa prędkość i tutaj pomimo szybkich ruchów ten sensor nie wariuje, można na nim naprawdę polegać. Tak więc rewelacyjna precyzja. No i tyle.
No cóż, trzeba przyznać, że SPC Gear ponownie wykonało dobrą robotę. Tak jak bardzo lubię ich klawiatury, chętnie je testuję, a także porównuję z innymi produktami, ponieważ prezentują dobry stosunek jakości do ceny, to muszę powiedzieć, że w dziedzinie myszek też coraz bardziej mi się to podoba. Myszka Gem Plus jest przede wszystkim wygodna, lekka, a także ma bardzo precyzyjny sensor, dobre oprogramowanie, tak więc po prostu myszka dla bardziej wymagających graczy, która myślę, że spełni oczekiwania. Nie ma tutaj za bardzo się do czego przyczepić i też co jest tutaj charakterystyczne, to właśnie twardy, intensywny klik, który zapewniają specjalne przełączniki o bardzo wysokiej żywotności. Tak więc jeśli chodzi o moją opinię, to myszkę uważam za bardzo udaną i opłacalną. Oczywiście konkurencja jest duża i w tej cenie mamy spory wybór przyzwoitych, ciekawych myszek, ale jeśli akurat ta by Was zainteresowała, to dokładne jej ceny sprawdzicie sobie w linkach w opisie filmu. Także czy są jakieś promocje aktualnie na ten model. No i są tam też inne ciekawe rzeczy, więc warto zajrzeć. A jeśli ten film Wam się dobrze oglądało, to będę wdzięczny za zasubskrybowanie kanału, jeśli jeszcze nie jesteście moimi subskrybentami. Przy okazji pozdrowienia dla wszystkich moich stałych widzów, dziękuję za to, że jesteście, a chętnie też powitam nowych widzów. Jeśli w tym momencie klikacie przycisk subskrybuj, to dziękuję Wam bardzo i otrzymacie powiadomienia o nowościach na kanale. Prawie 2,5 tysiąca filmów i ta baza cały czas się rozrasta, więc będzie co oglądać. Tak więc na dzisiaj to na tyle, trzymajcie się.